Patryk, potrzymaj kamerę.
Ale to jest potężne.
Pozdro.
Robię breakdance. Od początku aż do końca.
No dobra, idziemy.
Patryk z drugą ręką.
No co tak stoisz? Nagrywam. Dawaj, dawaj. Tak. Tak. <laughs> Tak nagrałem, idziemy. O kurwa, Przemek, Przemek!
Co? O, misiaczek.
To ślimak. Nie, nie, nie. <laughs> Zostaw go.
To jest nie mogli wyjść.
O kurwa, jakie by...
Jest fatalnie, jest fatalnie. Nie wiem, co się dzieje. Patryka nitło o ścianę. Zajebało nim tak mocno, że stracił przytomność i umarł. Nie moja wina. Sam się na to pisał. Był czarny po pierwsze.